Miliarder zaprasza kelnerkę do gry w szachy dla zabawy. Nie wiedział, że jest genialną. Co jeśli jeden ruch szachowy mógłby zmienić dwa życia na zawsze? Popołudniowe słońce rzucało długie cienie na Maple Street Cafe, gdzie 36-letnia Helen Rodriguez wycierała stoliki z tą samą starannością, jaką poświęcała wszystkiemu przez ostatnie 8 lat. Jej spracowane ręce poruszały się z wprawą. Każdy ruch opowiadał historię niezliczonych podwójnych zmian i pominiętych rodzinnych kolacji. W kącie siedział mężczyzna, którego nigdy wcześniej nie widziała. Drogi garnitur pognieciony z podróży. Wpatrywał się w znoszony zestaw szachowy, który wyciągnął ze skórzanej teczki. Helen zatrzymała się, przypominając sobie głos ojca rozbrzmiewający sprzed 20 lat. Mia, szachy to nie tylko gra. To życie skompresowane na 64 polach. Nieznajomy podniósł wzrok, łapiąc jej spojrzenie, a coś w jego zmęczonych oczach przypomniało jej własne odbicie ostatnio. Niewiele wiedziała, że to przypadkowe spotkanie rozwikła tajemnicę, uzdrowi stare rany i udowodni, że czasami najbardziej niezwykłe momenty zdarzają się w najbardziej zwyczajnych miejscach. Skąd oglądasz dzisiejszego wieczoru? Helen nauczyła się szachów od swojego ojca, Miguela, wtedy, gdy ich małe mieszkanie nad sklepem spożywczym wydawało się pałacem. Każdego wieczoru po swoich zmianach budowlanych ustawiał ten plastikowy zestaw szachowy na kuchennym stole, ucząc ją starożytnego tańca strategii i cierpliwości. Myśl trzy ruchy naprzód zawsze, szeptał, jego spracowane palce prowadzące jej małe dłonie po planszy. To było przed wypadkiem, przed rachunkami medycznymi, zanim wszystko się zmieniło. Teraz, 8 lat po rozpoczęciu kariery kelnerki, Helen ledwo pamiętała te lekcje. Życie nauczyło ją innych zasad. Przetrwaj każdą zmianę, zapłać czynsz, wyślij to, co zostało, do ośrodka opieki matki. Marzenia o koledżu i turnieju szachowym, w którym kiedyś dominowała, wydawały się historiami z czyjegoś innego życia. Nieznajomy w kąciku, który przedstawił się po prostu jako Richard, przychodził już trzeci dzień z rzędu. Zawsze zamawiał czarną kawę i szarlotkę. Zawsze wyciągał ten sam zestaw szachowy. Zawsze grał sam. Helen zauważała rzeczy o swoich klientach. To przychodziło z terytorium. Zegarek Richarda był wart więcej niż zarabiała przez 6 miesięcy, ale jego buty były postrzępione, a uśmiech wydawał się wyćwiczony, jakby zapomniał, jak sprawić, by był prawdziwy.
Grasz? Zapytał Richard, gdy Helen dolewała mu kawy w czwartkowe popołudnie. Prawie powiedziała nie. Automatyczna odpowiedź kogoś, kto nauczył się trzymać dystans do klientów. Ale coś w jego samotności, tak znajomej, że bolała ją klatka piersiowa, zatrzymało ją. Kiedyś, dawno temu. Dbałam o grę. Wskazał na puste miejsce naprzeciwko niego. Przydałaby mi się towarzystwo. Helen rozejrzała się po prawie pustej kawiarni. Pani Patterson, właścicielka, była z tyłu, robiąc inwentaryzację. Lunch rush był za kilka godzin wbrew lepszemu osądowi. Wsunęła się na zniszczoną winylową ławkę. Oczy Richarda zaświeciły się, gdy resetował planszę. Prawdopodobnie jestem zardzewiały, powiedział, chociaż jego palce poruszały się po figurach z oczywistą znajomością. Helen wybrała białe i otworzyła ulubioną zmianą ojca na króla. Prosta, klasyczna, niezawodna. Richard odpowiedział natychmiast i w ciągu 6 ruchów Helen zdała sobie sprawę z dwóch rzeczy. Richard zdecydowanie nie był zardzewiały, a jej własne wspomnienia strategii wracały jak woda przez zepsutą tamę. Grali w komfortowej ciszy, popołudniowe światło przesuwające się po kratkowanej podłodze linoleum. Helen znalazła się, obliczając pozycje, których nie rozważała od lat, widząc wzorce, które przyspieszały jej puls. Kiedy uwięziła jego skoczka w widełkach, których nie widział nadchodzących, brwi Richarda uniosły się. Gdzie nauczyłaś się tak grać? Zanim Helen mogła odpowiedzieć, dzwonek nad drzwiami zadzwonił. Kobieta w wyprasowanym biznesowym garniturze weszła, skanując kawiarnię, aż jej oczy zacisnęły się na Richardzie. Jej wyraz twarzy zmienił się z ulgi na ledwo ukryte rozdrażnienie. Jesteś tutaj, powiedziała, jej głos przecinając spokojną atmosferę jak ostrze. Szukaliśmy wszędzie. Spotkanie zarządu przesunięto o godzinę. Twarz Richarda przekształciła się, łatwe ciepło zastąpione czymś zamkniętym i odległym. Helen obserwowała, jak nieznajomy staje się kimś zupełnie innym i poczuła, jak jej serce tonie w sposób, którego nie mogła do końca wyjaśnić. Richard, kimkolwiek był naprawdę, wstał powoli, jego ruchy nagle formalne i sztywne. Oczywiście, przepraszam, Patricia, straciłem poczucie czasu. Helen zaczęła zbierać figury szachowe, jej ręce pracując automatycznie, podczas gdy jej umysł pędził. Sposób, w jaki Patricia spojrzała na nią, jakby była niewidzialnym meblem, wprawiał znajomy wstyd pełzający po jej szyi. Sposób, w jaki Richard unikał kontaktu wzrokowego, kłuł gorzej niż powinien. Więc Patricia kontynuowała, jej ton profesjonalny, ale stanowczy. Twój ojciec specjalnie poprosił, żebyś osobiście zajął się przejęciem Riverside. Zakup centrum społecznego nie może czekać.
Centrum społecznego. Krew Helen zamarzła. Dorastała w tym starym, ceglastym budynku, nauczyła się grać w szachy w jego zatęchłej sali turniejowej. Jej ojciec prowadził tam zajęcia dla dzieci każdego weekendu, aż do swojego wypadku. Teraz mieścił program posiłków dla seniorów, gdzie jej matka wolontariuszowała, zanim Alzheimer ukradł jej wspomnienia. Racja, powiedział Richard, prostując krawat. Odwrócił się do Helen z czymś, co wyglądało na szczery żal. Dziękuję za grę, jesteś całkiem utalentowana. Gdy zbierali jego rzeczy, Helen usłyszała, jak Patricia szepcze: Naprawdę, Richard? Gra w szachy z pomocą. Twoja reputacja jest moim zmartwieniem, nie twoim. Richard ostro ją przerwał, ale szkoda była już wyrządzona. Po ich wyjściu Helen siedziała sama z niedokończoną grą, wpatrując się w pozycję, w której król Richarda stał odsłonięty 3 ruchy od mata. Nie widziała tego podczas gry, zbyt pochłonięta prostą radością dopasowania umysłów z kimś, kto doceniał piękno gry. Teraz widziała wszystko wyraźnie, włącznie z własną głupotą. Pani Patterson wyszła z zaplecza, rzuciła jedno spojrzenie na twarz Helen i nalała sobie filiżankę kawy. Dobrze się czujesz, kochanie? Dobrze, skłamała Helen, resetując figury szachowe w ich początkowych pozycjach. Po prostu zmęczona. Tego wieczoru Helen przeszła koło centrum społecznego w drodze do domu. 4 znaki z przodu uderzyły ją jak fizyczny cios. To było miejsce, gdzie zakochała się w szachach, gdzie jej ojciec nauczył ją, że każda osoba zasługuje na szacunek niezależnie od swojej pozycji w życiu. Teraz jakiś miliarder chciał to zburzyć za co? Apartamenty? Kolejne centrum handlowe? Wyciągnęła telefon i wyszukała Richarda ze szczegółami przejęcia, o których wspomniała Patricia. To, co znalazła, sprawiło, że żołądek jej opadł. Richard Harrison, dziedzic Harrison Development Group. 39 lat, wart więcej pieniędzy niż Helen mogła pojąć. Znany z przekształcania niewykorzystanych nieruchomości w luksusowe inwestycje. Mężczyzna, który siedział naprzeciwko niej. Który uśmiechnął się, gdy go prześcignęła. Który wydawał się samotny i prawdziwy, zamierzał zniszczyć miejsce, które ukształtowało jej dzieciństwo. Miejsce, gdzie starsi ludzie teraz zbierali się na gorące posiłki i towarzystwo. Gdzie dzieci wciąż uczyły się, że inteligencja ma większe znaczenie niż pieniądze. Jeśli ten moment poruszył twoje serce, proszę, daj filmowi kciuk w górę. Helen wpatrywała się w zaciemnione okna centrum społecznego, przypominając sobie głos ojca tylko w mediach.
Nie chronisz tylko swoich figur. Chronisz to, co się liczy. Grała w obronę przez całe życie, przetrwając zamiast żyć. Ale może, tylko może, nadszedł czas, by myśleć trzy ruchy naprzód. Jutro, zdecydowała, znajdzie sposób, by wrócić do tej szachownicy. Richard nie wrócił do kawiarni przez 3 dni. Helen przyłapywała się na zerkaniu w stronę jego kąta między zamówieniami. Pusta przestrzeń jakoś głośniejsza niż rozmowy. Zbadała wszystko o planach Harrison Development. Centrum społeczne stałoby się luksusowymi apartamentami, wypierając nie tylko wspomnienia, ale tuzin seniorów, którzy polegali na jego programie posiłków. Czwartkowe popołudnie przyniosło deszcz i nieoczekiwanego gościa. Helen wycierała stoliki, gdy Richard pojawił się w drzwiach, przemoczony i wyglądający, jakby nie spał. Tym razem bez drogiego garnituru, tylko dżinsy i znoszony sweter, który sprawiał, że wyglądał młodziej, bardziej niepewnie. Nie byłem pewien, czy będziesz chciała mnie zobaczyć, powiedział cicho. Ja też nie byłam pewna, odpowiedziała Helen, ale wskazała na jego zwykły kącik. Siedzieli naprzeciwko siebie bez szachownicy między nimi, cisza ciężka od niewypowiedzianych pytań. W końcu Richard przemówił. Wiesz już, kim jestem. Richard Harrison, miliarderski deweloper nieruchomości. Niszczysz wasze centra społeczne. Głos Helen był stabilny, ale jej ręce drżały lekko, gdy nalewała mu kawę. Richard poszedł dokładnie, przypuszczam, chociaż wolę specjalista od rozwoju urbanistycznego. Czy ma znaczenie, jak to nazywasz, gdy rodziny tracą miejsca spotkań? Nie, powiedział po długiej pauzie. Nie ma. Helen przyglądała się jego twarzy, szukając kalkulacji, której oczekiwała znaleźć. Zamiast tego zobaczyła coś, co przypominało ją samą. Wyczerpanie, winę i głęboką samotność, której pieniądze nie mogły naprawić. Dlaczego szachy? Zapytała. Dlaczego przychodziłeś tutaj i udawałeś kogoś innego? Bo jestem kimś innym albo byłem. Richard wpatrywał się w swoją kawę. Mój dziadek uczył mnie szachów w miejscu takim jak wasze centrum społeczne. Mówił, że to jedyna gra, w której bycie bogatym nie daje ci żadnej przewagi. Spojrzał w górę, spotykając jej oczy. Kiedy siedzę naprzeciwko ciebie, nie jestem Harrison Development Group. Jestem po prostu sobą, nie czułem się z sobą od lat. A teraz, teraz muszę zdecydować, kim chcę być. Wyciągnął zestaw szachowy ze swojej torby. Jeszcze jedna gra. Zwycięzca bierze wszystko, to znaczy, jeśli wygrasz, znajdę sposób, by uratować centrum społeczne. Jeśli wygram, zawahał się. Nadal znajdę sposób, by je uratować. Po prostu chciałem zagrać w szachy z najbardziej interesującą osobą, jaką spotkałem od lat. Jeszcze raz, zanim wymyślę, jak spektakularnie rozczarować mojego ojca.
Gardło Helen zacisnęło się. Pomyślała o swoim ojcu, o poświęceniach, które poczynił, o odroczonych marzeniach w cichym heroizmie zwykłych ludzi. Co, jeśli oboje wygramy? Uśmiech Richarda był pierwszym prawdziwym, jaki widziała od niego. I przypuszczam, że będziemy musieli to razem wymyślić. Gdy Helen sięgnęła po białe figury, poczuła, jak coś zmienia się w jej piersi. Po raz pierwszy od lat nie tylko przetrwała chwili, wybierała ją. Czy kiedykolwiek spotkałeś się z czymś takim? Daj nam znać w komentarzach. Gra się rozpoczęła, ale tym razem oboje gracze walczyli o coś większego niż zwycięstwo. Gra rozwijała się jak rozmowa w języku, którego oboje zapomnieli, że są w nim płynni. Helen otworzyła agresywnie, pchając swoje figury do przodu z pewnością siebie, która zaskoczyła ich oboje. Richard odpowiedział rozważnie, jego zwykła, wykalkulowana precyzja złagodzona czymś, co wyglądało jak radość. W połowie gry Helen zdała sobie sprawę, że przyciągnęli tłum. Pani Patterson obserwowała zza lady, a nawet pan Jen z narożnego sklepu spożywczego zawędrował, przyciągnięty intensywnością promieniującą z kącika. Żaden z graczy nie zauważył. Byli zagubieni w starożytnym tańcu strategii i intuicji. Twój ojciec był dobrym nauczycielem, powiedział cicho Richard, gdy skoczek Helen zagroził jego królowej. Był dobrym człowiekiem, odpowiedziała Helen, przesuwając swojego gońca, by kontrolować środek. Nauczył mnie, że każda osoba ma wartość, niezależnie od jej okoliczności. Richard przyglądał się planszy, ale Helen widziała, że myśli o czymś więcej niż szachach. Mój dziadek polubiłby cię. Wykradał się ze spotkań zarządu, by grać z dziećmi w centrum społecznym w centrum, więc przypominali mu, dlaczego gra ma znaczenie. Co się z nim stało? Zmarł rozczarowany mną. Głos Richarda załamał się lekko. Obiecałem mu, że użyję firmy do budowania rzeczy, które mają znaczenie. Zamiast tego spędziłem 10 lat niszcząc wszystko, co kochał. Helen wykonała swój kolejny ruch, subtelne przestawienie, które otworzyło jej atak. Nigdy nie jest za późno, by dotrzymać obietnicy. Gra końcowa zbliżała się z matematyczną precyzją. Helen miała niewielką przewagę, ale Richard walczył o każde pole z desperacją kogoś, kto w końcu znalazł coś wartego przegrania. Cisza rozciągnęła się, przerwana tylko cichym kliknięciem figur poruszających się po planszy. Potem Helen wzbiła się, wygrywająca kombinacja elegancka i nieunikniona. Trzy ruchy i król Richarda będzie uwięziony. Ale gdy jej palce zawisły nad wieżą, zauważyła coś jeszcze.
Pozycja Richarda, choć przegrywająca, była piękna. Poświęcił materiał, by stworzyć wzorce mówiące o kreatywności nad kalkulacją, sercu nad zyskiem. Widzisz to? Powiedział Richard, obserwując jej twarz. Widzę to. Wykonaj ruch, Helen. Muszę przegrać tę grę, by wygrać wszystko inne, co ma znaczenie. Helen przesunęła swoją wieżę. Szach mat w dwóch ruchach, chyba że Richard znalazł cud, na który miał nadzieję. Ale zamiast studiować pozycję, Richard wyciągnął rękę przez planszę i podał jej dłoń. Gratulacje, właśnie uratowałaś centrum społeczne. Uratowaliśmy je. Helen poprawiła, przyjmując jego uścisk dłoni razem. Kawiarnia wybuchła nieoczekiwanymi brawami. Helen rozejrzała się, zaskoczona, że zdali sobie sprawę, że występowali dla publiczności sąsiadów i nieznajomych, którzy zostali wciągnięci w ich cichy dramat. Pani Patterson płakała, a nawet pan Chen wyglądał na załzawionego. Jeśli podobała ci się ta historia, zapisz się na nasz kanał po więcej wzruszających opowieści. Richard wyciągnął telefon i wykonał połączenie, które zmieniłoby wszystko. Patricia, odwołaj przejęcie Riverside. Tak, wszystko. Badamy inny rodzaj rozwoju, taki, który buduje społeczności zamiast je niszczyć. Gdy odkładał słuchawkę, Helen zdała sobie sprawę, że ich gra dopiero się rozpoczynała. 6 miesięcy później Riverside Centrum Społeczne tętniło życiem w sposób, jakiego pierwotni budowniczowie nigdy nie wyobrażali sobie. Program szachowy, który Helen teraz kierowała, rozrósł się z tuzina seniorów do ponad 50 uczestników w wieku od 6 do 96 lat. Inwestycja społeczna Harrison Development Group przekształciła budynek, zachowując jego gorące nowe urządzenia kuchenne, zaktualizowane sale spotkań i dedykowaną przestrzeń turniejową szachową, która gościła cotygodniowe gry. Helen stała w głównej sali, obserwując swojego najnowszego ucznia, ośmioletniego Marcusa Washingtona, marszczącego się w koncentracji nad swoją pierwszą prawdziwą grą przeciwko pani Dorothy Kim, emerytowanej nauczycielce matematyki, która stała się nieoficjalnym arcymistrzem centrum. W rogu Richard pracował z grupą nastolatków. Jego drogie garnitury zastąpione swobodnym ubraniem i szczerym śmiechem. Wiesz, co jest piękną częścią? Pani Patterson powiedziała, dołączając do Helen przy oknie. Właścicielka kawiarni została regularną wolontariuszką, przynosząc świeże ciastka na dni turniejowe. Jest teraz szczęśliwszy niż wtedy, gdy próbował zrobić wrażenie na wszystkich. Helen skinęła głową, przypominając sobie samotnego mężczyznę, który siedział w jej kąciku kawiarni zaledwie kilka miesięcy wcześniej.
Richard, który teraz uczył Chester dzieci z sąsiedztwa, niewiele przypominał korporacyjnego dziedzica, który kiedyś mechanicznie nabywał nieruchomości. Ta wersja uśmiechała się oczami i znała imię każdego ucznia. Helen. Richard pojawił się obok niej, trzymając oficjalnie wyglądającą kopertę. Mam coś dla ciebie. Otworzyła ją ostrożnie, skanując dokumenty prawne w środku z rosnącym zdumieniem. Centrum Społeczne wysłało akt przeniesienia własności do zarządu non-profit z Helen wymienioną jako dyrektor wykonawczy. Pensja, która pozwoliłaby jej zostawić kelnerowanie za sobą. Fundusz stypendialny ustanowiony w imieniu jej ojca. Richard, nie mogę. Już to zrobiłaś, powiedział po prostu. Nauczyłaś mnie tego, co mój dziadek próbował mi pokazać lata temu. Szachy nie dotyczą podboju przeciwnika. Dotyczą rozumienia się nawzajem wystarczająco głęboko, by rosnąć razem. Tego wieczoru, gdy centrum przygotowywało się do zamknięcia, Helen znalazła się sama z zestawem szachowym, gdzie wszystko się rozpoczęło. Przesunęła palcami po drewnianych figurach, myśląc o słowach ojca. Myśl trzy ruchy naprzód, Mia. Nauczyła się myśleć jeszcze dalej, widzieć, jak jedna decyzja może falować przez całe społeczności. Jak życzliwość może się kumulować jak odsetki, jak czasami najodważniejszym ruchem jest po prostu bycie autentycznym. Richard pojawił się w drzwiach, trzymając dwie filiżanki kawy. Gra? Zapytał, siadając na krześle naprzeciwko niej. Gdy układali figury w ich wiecznych pozycjach startowych, Helen zastanawiała się, jak głęboko zmieniły się ich życia. Kelnerka i miliarder odkryli coś cenniejszego niż pieniądze czy status. Znaleźli cel, społeczność i nieoczekiwane partnerstwo, które wzbogaciło wszystkich wokół nich. Gotowy? Zapytał Richard, ręka zawieszona nad pionkiem. Helen uśmiechnęła się, przypominając sobie głos ojca jeszcze raz. W szachach, jak w życiu, każde zakończenie jest naprawdę tylko nowym początkiem. Jeśli podobała Ci się ta historia, proszę pamiętaj, aby polubić, zostawić komentarz ze swoimi przemyśleniami i zapisać się po więcej wzruszających opowieści. Dziękujemy za dołączenie do nas w tej podróży połączenia, społeczności i pięknej gry, która łączy nas wszystkich.